Zanieczyszczenie powietrza to cichy zabójca. Według W H O rocznie z tego powodu umiera ponad siedem milionów ludzi. Dodatkowo jakość powietrza wewnątrz jest pięć do dziesięciu razy gorsza niż na zewnątrz. Niestety, przebywając wewnątrz, gdzie spędzamy ponad dziewięćdziesiąt procent swojego czasu, narażeni jesteśmy na wiele rodzajów zanieczyszczeń, takich jak groźne mikroby, szkodliwe lotne związki organiczne oraz zanieczyszczenia stałe, tak zwane P M dwa i pół czy P M dziesięć. Pamiętaj, że nie ma bezpiecznych poziomów zanieczyszczeń. Nasz iCon Air Healer zatrzymuje lub niszczy wszystkie zanieczyszczenia, rewitalizując powietrze, którym oddychasz do najwyższych standardów. Zobacz, jak to działa. Procesy naszej technologii F S Act podzielone są na trzy etapy. Najpierw wstępny filtr węglowy zatrzymuje wszystkie grube zanieczyszczenia oraz usuwa część nieprzyjemnych zapachów. W etapie drugim, w procesie oksydacji fotokatalitycznej oraz dzięki promieniowaniu U V C, następuje neutralizacja wszystkich niebezpiecznych mikroorganizmów, w tym wirusów oraz rozkład szkodliwych L Z O do najniższych możliwych poziomów. Komora jest samoczyszcząca i bezobsługowa. Ostatecznie filtr HEPA wyłapuje z powietrza nawet najmniejsze, mniejsze niż dwie dziesiąte mikrona cząstki stałe oraz pozostałości martwych mikrobów. Efektem pracy Icona jest krystalicznie czyste i zdrowe powietrze w standardzie MERV dziewiętnaście, co jest poziomem nieosiągalnym dla innych wolnostojących urządzeń. Oddychanie czystym i zdrowym powietrzem poprawi Twoje zdrowie i siły witalne. Czy wiesz, że ludzie oddychający czystym powietrzem są o ponad dziesięć procent bardziej produktywni, a w badaniach prowadzonych przez Harvard School of Public Health wykazywali o ponad sto piętnaście procent lepsze funkcje poznawcze i większą kreatywność? Powietrze, które dostarcza iCon, jest na tyle lepsze od konkurencji, że stworzyliśmy nową klasę urządzeń Air Healers. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o naszych rozwiązaniach lub znaleźć dealera iCon, napisz do nas na adres hello małpa the clean air kropka e u.